Suma najważniejszych i najciekawszych faktów środy w Faktach po południu. Diana Rudnik, witam Państwa i zapraszam. Wielkie wille i luksusowe apartamenty, posiadłości z rozległym terenem i domy w centrum miasta. Program Willa Plus to dziesiątki milionów złotych od ministra Czarnka na całą gamę nieruchomości dla fundacji i organizacji powiązanych z PiS. Są wśród nich i takie podmioty, które powstały na krótko przed ogłoszeniem konkursu. Opozycja punktuje, tak władza uwłaszcza się na państwowym majątku. Michalina Czepita. Konkurs wart 40 milionów złotych. Przyjmowanie wniosków trwało miesiąc, ich rozpatrywanie zaledwie tydzień. Przedstawiciele organizacji pozarządowych, które od lat prowadzą swoją działalność, przecierają oczy ze zdumienia, bo od lat, żeby otrzymać jakiekolwiek wsparcie od państwa, musiały spełniać cały szereg kryteriów, a doświadczenie było kluczowe. Grzegorz Maciążek. Cały Senat jednym głosem za poprawkami do ustawy o Sądzie Najwyższym, łącznie z senatorami PiS, choć wielu przedstawicieli PiS otwarcie mówi, że ustawę w takiej poprawionej wersji można tylko wyrzucić do kosza. Nowelizacja wraca do Sejmu i wraca też pytanie o to, co zrobi teraz Solidarna Polska. O kolejnej odsłonie wielkiej gry o wielkie pieniądze z praworządnością w tle Jan Piotrowski. Bachmut broni się ostatkiem sił. Jeśli padnie, rozpocznie się kolejna brutalna okupacja. Sekretarz generalny NATO przekonuje, Putin szykuje nowe ataki, mobilizuje żołnierzy i pozyskuje więcej broni. Czas jest jego największym sprzymierzeńcem. Dlatego Ukraina liczy na przyspieszenie wsparcia ze strony Zachodu. Agencja Reutera donosi, że Stany Zjednoczone szykują kolejną transzę pomocy wojskowej, tym razem wartą ponad 2 miliardy złotych. Tomasz Pupiec. Pożegnanie w Faktach po południu. Nie żyje Leonard Pietraszak, aktor znany m.in. z filmowych hitów Vabank i Czterdziestolatek. Miał 86 lat. Przed katowickimi śledczymi dużo kwestii do wyjaśnienia. Jaki splot okoliczności doprowadził do eksplozji i zawalenia się budynku plebanii? Dlaczego ulatniał się gaz i jakie było tło wydarzeń, które doprowadziły do katastrofy? Wśród całej listy pytań pewne i dobre informacje ze szpitala. Dwie ranne dziewczynki są w stanie stabilnym, powoli wracają do zdrowia. O nowych tropach, nowych wątkach w tej sprawie Katarzyna Czupryńska-Habros.